Idziemy tutaj, pani.
Dobra! O nie!
A się...
Tytuł teraz cię rozwalę za tamto, co było. Nie! Uciekam. Masz mało H P.
Nikosiu, zobacz.
No.
Twoje ulubione.
Masz... A, o nie!
Nikosia, Pikosia.
No nie! Nie! Znów!
A się mało się zabiłem.
No. Jaki fart. Dobra, jeszcze raz gram Edgarem. Albo...
Ej, Prima nie możesz bronić.
Kim grasz?
I ty zaraz.
No Nikoś graj! Dobra, wygram z tobą.
Jaki El Prima?
Ty też?
No?
To ja wiedziałem, że... To...
E, no, to
Nie. Ult. Ult.
Ult, ult, ult.
Jest? Tracisz H P? Nie. Jest!
Ty,
No dobra.
ty kimś innym graj.
Dobra. Dawaj. Gramy. Teraz się wkurzyłem za, za tamto, co przegrywałem i wygrałem z tobą. Dobra, ja się odpalam.
Nasze, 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 nasze,
Yy. No nie, no.
nasze, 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 aha. No, przed ciężkim lasem to się zabiłem.
No dobra. Gramy. Dobra, ja biorę... Albo no. Nie, ja biorę Edgar. Dawaj, gramy. Wygram z tobą.
No właśnie.
Edgar jest lepszy.
Lepszy.
No dobra.
No dobra, teraz znowu ulta, ulta, ulta.
Nie, nie, nie rób ulta.
Dobra.
No, ja chciałem ulta. No to nawet było widać.
Ja ciągle tego ulta też się, się naciskałem nagle.
Do...
Czasami trafiania.
Tak.
Te ulta mam.
No ja miałem tutaj takie coś i tu miałem ulta naładowanego.
Ja też.
Dobra. No to gramy dalej.
A ty jakim? Ja ulta wykorzystaj.
Jak będzie ult, to ja go robię, bo ty masz ten, ty masz dużo H P, a ja na Edgarze mam mało.
Ja ulta wykorzystam.
No.
Mama ulta za ulta.
Nie, nie, uciekam. No nie, no. Ja tylko raz wygrałem. Dobra, teraz to był wygrywam. Nie gram. Ja gram ten. Dobra, nie wygrasz ze mną.
Ja mam wykorzystać.
Kim grasz? Dawaj szybko.
A Edgarem akurat, no to fajnie.
Ehe, ja nawet, ty nawet nie masz Edgara.
Mam.
Nie. No.
Swego ulta, swego ulta, swego ulta.
Ja mam ten. Ult, ult. Jest!
No i co, skończone, a ty nie jesz?
Baba, dasz mi